Hej, hej, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam na filmik, w którym opowiem o przygodach, o perypetiach, o tym, jak wyglądał e, drugi trymestr em, mojej kolejnej ciąży. I jak to było w przypadku Jamesa, będzie w tym filmie troszeczkę na temat opieki zdrowotnej w Wielkiej Brytanii, jak to wygląda teraz, jakie są moje doświadczenia tym e, kolejnym razem, e, a także o moich personalnych odczuciach, jak się czuję. Ja powiem Wam też o bardzo ciekawej książce, która pomaga mi przetrwać ciężkie chwile, bo niestety w przypadku tej ciąży czuję się o wiele gorzej, to już od razu mogę Wam powiedzieć. Ale żeby nie było tak negatywnie od samego początku, to chcę Wam, to, to chcę zaznaczyć, że w drugim trymestrze, tak jak domyślałam się, e, czułam się najlepiej. <laughs> I teraz już jestem w którymś tam etapie trzeciego trymestru i mogę powiedzieć, że moje samopoczucie jest o wiele gorsze niż w przypadku tych poprzednich tygodni i wydawałoby się, że to jest różnica dosłownie tylko kilku tygodni, kilku dni, a naprawdę można odczuć to, jak ja się inaczej czuję. Ale zacznę może od tych rzeczy, które zapisałam sobie w telefonie, bo tutaj mam ich kilka. Zapisałam sobie też dużo rzeczy na kartce. Okej, już wiem, o czym chcę mówić. O moim, <laughs> moich atakach paniki. I napisałam tutaj sobie w notatniku, że w piętnastym tygodniu jeszcze nie czułam ruchów, a oglądałam filmy innych dziewczyn, które też prowadzą kanał na YouTube, te parentingowe, które mówiły o przebiegu swojej ciąży. Nawet obejrzałam swój film z drugiego trymestru i chociaż tam w sumie powiedziałam, że pierwsze ruchy wyczuwałam y, po, chyba w osiemnastym tygodniu, zaczęłam panikować i to całkiem poważnie, bo y, wszyscy mi dookoła mówili, że przecież w przy, przypadku kolejnej ciąży ruchy dziecka powinny być odczuwalne o wiele, wiele wcześniej. I e, widziałam nawet zdjęcia, wiecie, filmy dziewczyn pokazujących bobasy ruszające się całkiem intensywnie, w, nawet i w piętnastym, szesnastym tygodniu, a u mnie nic. I troszeczkę, troszeczkę, wiecie, mm, przerażona tym wszystkim, że tam się nic nie dzieje, że może coś się złego stało, a także tym, co się stało, wiecie, w poprzednim razem e, umówiłam sobie taką dodatkową wizytę u e, lekarza rodzinnego, który troszeczkę się tak szyderczo śmiał, patrząc na mnie, kiedy tam przyszłam, ale rozpłakałam się i powiedziałam, że mam okropne sny, o tym powiem zaraz, i dodatkowo nie czuję tych ruchów i chciałabym, aby po prostu sprawdzili, czy wszystko jest w porządku, i wtedy pani przyłożyła aparat do badania, do sprawdzania tętna dziecka i usłyszałam bicie serca, wtedy oczywiście ulga, <laughs> ale czy przestałam się stresować? Nie, oczywiście, że nie, bo to nie byłabym ja. Chociaż z, z, stosując się też do Waszych rad, ale także do wszystkich innych rad i do, do, do samej siebie, staram się cieszyć tą ciążą, staram się cieszyć każdą chwilą, bo wiem, że ona już w sumie niedługo się skończy, ale stresu się nigdy nie pozbędę, nie oszukujmy się tutaj. Tutaj może przy okazji powiem Wam o tych moich snach, tak realistycznych, E, że dosłownie nawet kilka, jeszcze kilka godzin po przebudzeniu y, musiałam sobie, wiecie, zaprogramować to, że to, to był tylko sen, że to się nie wydarzyło naprawdę. Upewniałam się, też dzwoniłam, czy wszystko jest w porządku z moimi, z moją rodziną, bo sny dotyczyły przeróżnych rzeczy. Od tych najbardziej tragicznych do tych takich pozytywnych, śmiesznych. W tych snach występowali chyba wszyscy, rodzi- cała rodzina, <laughs> wy też wy w nich występowaliście. I mogę Wam powiedzieć, że nawet to, co było po ciąży z Jamesem, czy, czy w ogóle w tym okresie, nigdy w życiu nie miałam aż tak realistycznych snów, jak właśnie teraz. Chociaż w tym momencie, w trzecim trymestrze one już odeszły <laughs> ode mnie, a może nie są takie przerażające, nie wiem. Ale zapamiętałam niestety jeden, który do mnie wracał dość często i który też właśnie spowodował, że chciałam iść do tego lekarza wcześniej, aby sprawdziła mi pani, czy tam wszystko jest w porządku z biciem serca, czy bije serce. To to, że poroniłam i wszędzie było pełno krwi i ten stres, ten, yy, ten ból i to, że zabrano mnie do szpitala psychiatrycznego. Także możecie sobie wyobrazić, jak się czułam obudzą, kiedy się obudziłam z lana potem i, i przez chwilę byłam naprawdę zdezorientowana, czy tak naprawdę się to wydarzyło, czy nie. Um, um, śniły mi się też <laughs> rzeczy takie jak na przykład, że James już idzie do szkoły, że jest już studentem i przychodziliśmy na jego um, rozdanie dyplomów. Mówię Wam, takie, takie rzeczy, które nie wiem, nie mam pojęcia, skąd się to bierze, ale wyobraźnia człowieka w tym okresie ciąży pracuje naprawdę na bardzo wysokich obrotach i co to Wam się może przyśnić, to naprawdę tylko kto tam wie. Cały czas mam nadwrażliwość na niektóre zapachy, a także jedzenie. I już to może nie jest aż tak intensywnym, w tak intensywnym stopniu, jak to było w pierwszym trymestrze, ale nadal mi niektóre rzeczy dokuczają. Na przykład do tego momentu nie używam żadnych perfum ani wód perfumowanych. Nie mam zupełnie takiej potrzeby, chociaż wcześniej psikałam się czymś przed wyjściem do pracy codziennie, teraz zupełnie all naturales, <laughs> zapach ciała. Um, jeżeli chodzi o jedzenie, to nadal nie jem mięsa, z wyjątkiem kurczaka, który też jakoś niespecjalnie mi przechodzi przez gardło, ale raz na jakiś czas mogę go zjeść. Nie mam specjalnie ochoty na, na czerwone mięso, tym bardziej. Co mogę Wam powiedzieć, że dużo owoców jem i bardzo mi smakują. Czasami jak na przykład zjem um, winogrona mi jakoś nie służą, a na przykład jabłka uwielbiam. Uwielbiam arbuza, który później powoduje, że mój brzuch, który tak jest już jest pokaźnych rozmiarów, jeszcze bardziej pęcznieje i później umieram, ale nie mogę się powstrzymać. Um, teraz w sumie się dopiero pojawił um, sezon na czereśnie, a już jestem w trzecim trymestrze, także nie będę o tym mówić. Ale generalnie jem owoce, jem też warzywa, no staram się tak jak jeść, staram się też pić tą określoną ilość wody w ciągu dnia, nie wychodzi mi to jakoś specjalnie.
Ale staram się jak najbardziej. I e, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o w tej, w tej kwestii jedzeniowo, jedzeniowo-zapachowej. Jeżeli zapytałyście mnie, ile ważę w tym momencie, to tak naprawdę nie wiem. <laughs> Waga nam się zepsuła, ta, którą mamy w domu, i nie ważyłam się już od jakiegoś czasu, także nie mam pojęcia. Z tego, co mówią mi znajomi, to nadal wydaje się, z tyłu nie widać za bardzo, że jestem w ciąży, chociaż ja tutaj mam wrażenie, że moje boczki całkiem wyszły, całkiem nieźle. I też właśnie w drugim trymestrze mój brzuch zaczął przodować przed piersiami, które i tak powiększyły swój rozmiar, o czym też kilkakrotnie dało się, daliście wy mi dozna-, powiadomiliście mnie o tym, <laughs> jakbym nie miała lustra w domu, w wiadomościach, kiedy pokazałam się na przykład, nie wiem, na Instagramie czy coś takiego, jeszcze, żebym nie zapomniała, właśnie w tym trymestrze brzuch wyszedł na prowadzenie i jest już większy, bardziej wystaje <laughs> niż moje piersi, a wcześniej tego już tak, tak nie było. I w związku z tym musiałam też zakupić sobie wiele ubrań i myślałam, byłam przekonana o tym, że ubrania, które mam do tej pory, rozciągną się albo będą przystosowane do tego, do brzucha, ale niestety fakt, rozciągają się, ale wtedy ich długość znacznie się skraca, a nie lubię za bardzo stylu cropped top, szczególnie kiedy <laughs> spod spodu wystaje brzuch i musiałam zakupić sobie kilka rzeczy, mam na, na między innymi na sobie też sukienkę ciążową. Jeżeli macie ochotę zobaczyć mój haul, w którym pokazuję rzeczy takie ciążowe, chociaż one nie są typowo ciążowe, ta sukienka jest, ale większość rzeczy, które kupiłam, nie jest, to zapraszam Was serdecznie na ten film. E, naprawdę powiem Wam, ciężko mi jest, jeszcze później Wam powiem o wakacjach, w socie, chociaż to w sumie też było w trzecim trymestrze, bo myślałam, na, że nałożę sukienki maxi, które miałam wcześniej e, z tamtego roku, które wydawały się takie dość luźne, a dobrze, że je zmierzyłam przed spakowaniem, bo okazało się, że połowy nawet nie mogłam wziąć. To też doprowadziło mnie do smutku i płaczu, bo no to wyglądało, że nie miałam jakichś specjalnych ubrań <laughs> zabrać nawet ze sobą na wakacje. Zdecydowanie w tym środkowym trymestrze miałam e, najwięcej energii e, i e, chociaż bardzo bolowałam nad bólem pleców i e, pod koniec tego trymestru doszło jeszcze, doszły jeszcze dwa rodzaje bólu, które są ze mną do dnia dzisiejszego i obawiam się, że zostaną ze mną do samego końca. Coś, co też spędza mi sen z powiek, coś, co powoduje, że nie mogę pracować, a chociaż ostatnio e, mam tak intensywny okres w swojej pracy i mam też plan do, taki, aby zostać w mojej pracy jak najdłużej. Z kilku względów, ale o tym powiem Wam może przy okazji innego filmu. E, I powiem Wam, że jest mi naprawdę ciężko. Najgorszy jest ból tutaj z prawej strony, w okolicach klatki piersiowej, który pojawił się może cztery tygodnie temu, może pięć tygodni temu i jak tylko się pojawił, to od razu mi się przypomniał czas, kiedy tak samo czułam z Jamesem.
I to jest ból rozrywający klatki piersiowej. Um, co się później <laughs> okazało położnej, wytłumaczyła mi, że pod tym żebrem prawym właśnie um, naszego dzieciątka jest pupa, która bardzo tam skutecznie się wypycha. <laughs> Główka już jest w dole, wypycha się i dlatego to mi tak bardzo boli. Jedyny sposób na to, abym ule pomogło mi troszeczkę, ulżyło w moim bólu, to jest leżenie na lewym boku, co też niekoniecznie jest możliwe w, w pracy. Czy chociaż teraz już powiem Wam, że jak się źle, naprawdę źle czuję, to mówię, słuchajcie, muszę iść na pięć minut i idę sobie do pokoju, tak jakby gdzie nikogo nie ma i kładę się na podłogę i po kilku minutach czuję, że maleństwo się przesuwa, <laughs> musi się przesunąć i wtedy mam chwilę wytchnienia, bo inaczej to jest po prostu straszny ból. Też nie wiem, myślałam, żeby na przykład, nie wiem, brać może jakieś środki przeciwbólowe codziennie, ale to chyba też mijałoby się z celem. No po prostu boli jak cholera i tego się nie można, nic z tym nie można zrobić. I trochę jestem zazdrosna, bo mam kilka koleżanek teraz, które są w ciąży i większość z nich ma, tak nie ma takich objawów i czują się fantastycznie, wszystko jest super pięknie, a ja sobie myślę, kurde, czy ja jestem taka maruda? E, czy ja do tego inaczej podchodzę? Nie wiem, bo jestem dość twardą osobą i odporną na ból, ale jeżeli ktoś czuje ten ból od ósmej rano, bo tak zazwyczaj od tej godziny, kiedy już jestem w autobusie w drodze do pracy i on odchodzi dopiero kiedy wracam, kiedy się położę na chwilę, e, to, to trudno jest to zrozumieć dla osoby, która takiego czegoś po prostu nie przeżywa, ale nie jest, nie jest po prostu łatwo. Dodatkowo e, też myślałam, kiedy to przyjdzie, kiedy to przyjdzie, bo pamiętałam to <laughs> w przypadku ciąży z Jamesem, skurcze w nocy w łydkach, tutaj niedobór magnezu, um, ale chociaż też niekoniecznie, to też zależy od tego właśnie, jak, jak leżymy, jak chodzimy, jak układ jest mięśni, bo niestety nie, nie, niekoniecznie ucisk na kręgosłup, to wszystko ma wpływ. Ale robiłam sobie olej magnezowy, o którym Wam mówiłam wcześniej, że nie, to też Wam dam przepis na dole, albo tutaj Wam powiem szybko. Wystarczy zmieszać um, płatki magnezowe, sól magnezową w, w proporcjach jeden do jednego z wodą um, destylowaną i takim sprayem, który może podrażniać skórę, od razu Wam mówię, taki będzie troszeczkę swędziała. Um, wtedy magnez szybciej po prostu przesiąka, wchodzi w, wiecie, w reakcję i pomaga rozluźnić te mięśnie. Ja zauważyłam poprawę, chociaż też czasami budzę się w nocy, cały czas się budzę, żeby iść do toalety. Już nie tak często, jak to było wcześniej, ale raz na jakiś czas muszę niestety. Co powoduje, że też nie śpię jakoś specjalnie intensywnie. Wcześniej te sny, wiecie, później odeszły sny, teraz przyszły skurcze, później skurcze odeszły. Toaleta nigdy nie odchodzi. Do samego końca będzie <laughs> nas męczyła. I to jest takie przygotowanie, zahartowanie do czasu, kiedy przyjdzie maleństwo. Ja już wiem o tym, ja już to czuję. Wiecie, tak. Teraz spojrzałam na kartkę i zorientowałam się, że nie powiedziałam Wam jeszcze o zgadze, o której zaczęłam mówić i nie skończyłam, że tutaj w Wielkiej Brytanii mówi się, że jeżeli kobieta będzie miała coraz gorszą zgagę, to dziecko będzie miało dłuższe włosy, <laughs> że będzie miało więcej włosów. <laughs> I e, nie wiem, ile w tym prawdy jest, ale mówię Wam o tym, taką, taka wiecie, ciekawostka.
E, I mm, w tym okresie pojawiły mi się też, już kilka miesięcy wcześniej zdecydowanie z Jamesem, pojawiły mi się Braxton Hicks, czyli takie przedcią-, przedporodowe skurcze, skurcze całego brzucha, które łapią i zazwyczaj trzymają kilka sekund. W moim przypadku one teraz, teraz na przykład mam jeden, on trzyma dłużej niż kilka sekund. On powoduje, że troszeczkę brzuch nam drętwieje. To jest takie dziwne uczucie, które po jakimś czasie odchodzi. Odchodzi wtedy, kiedy zazwyczaj ja się zrelaksuję i kiedy staram się myśleć, wiecie, o, spokojnie, wszystko będzie dobrze, ale one się pojawiają raz na jakiś czas. Nie wszyscy muszą je mieć, ale akurat ja mam i one są, są dość często. Zauważyłam też, że częściej się pojawiała wtedy, kiedy się stresuję, kiedy wiem o tym, że będę miała intensywny dzień, kiedy wiem o tym, że muszę zrobić dużo rzeczy, to one wtedy jakoś tak częściej przychodzą do mnie i wtedy muszę się... Uff, relaksuj się, Jagosławo, relaksuj się, bo dzieciątko się wkurza i się, i się stresuje. Napisałam sobie tutaj też, że kiedy, kiedy się poskarżyłam, już nie pamiętam w sumie gdzie, o tym, że nie czuję się najlepiej, wiele z Was poleciło mi korzystanie z jogi ciążowej i ja jogę uprawiałam też w przypadku ciąży z Jamesem, tylko ona później wydawało mi się, że sprawiła, że zaczęły mnie boleć bardzo mięśnie i kości tutaj w dole macicy. I bałam się troszeczkę. Teraz jest inaczej, jakoś nie czuję tych bóli jeszcze, bo pamiętajmy o tym, że też właśnie ciąża może powodować rozluźnienie naszych mięśni, rozchodzenie mięśni. Często może powodować um, to, że jeżeli wcześniej nie uprawialiście sportu, albo jeżeli uprawialiście go, ale może nie tak intensywnie, generalnie mogą się pojawić kontuzje szybciej, dlatego trzeba po prostu, wiecie, uważać i jakoś tak specjalnie się nie forsować. I ja muszę robić sobie raz na jakiś czas, może niekoniecznie zajęcia z jogi, ale zajęcia, które pomagają mi, ćwiczeniowe, które pomagają mi właśnie w uśmierzeniu troszeczkę bólu i chociaż już wiem, że w tym momencie nie zrobię nic ze swoją sprawnością fizyczną, nie jestem w stanie tego zmienić, um, też nie ma w sumie udokumentowa- udokumentowanego tego, że osoba, która jest bardzo sprawna fizycznie, że będzie miała łatwiejszy poród. Niekoniecznie, chociaż zazwyczaj te osoby, ich regeneracja po porodzie jest o wiele szybsza i też mięśnie szybciej wracają do swojej starej formy. Oczywiście, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Um, także staram się robić takie ćwiczenia, które mogę, ale ja też nie jestem osobą, która leży cały dzień. Wręcz przeciwnie, dość dużo robi, ciężko pracuje, dlatego to jak gdyby sobie tłumaczę brak tej mojej aktywności fizycznej tym, takiej aktywności fizycznej sportowej, tym, że moje ciało i tak i tak jest wymęczone każdego dnia i robi dużo rzeczy, dużo chodzi, um, sprząta, gotuje <laughs> i cały czas jest w ruchu, także to jest, także to jest dobre. I chcę Wam teraz powiedzieć o wizytach u lekarzy, bo tutaj ja tego jeszcze nie powiedziałam.
I e, mniej więcej oprócz, oprócz tego dodatkowego, dodatkowej wizyty, którą Wam powiedziałam na początku filmu, tej, gdzie się przestraszyłam, wiecie, że nie było bicia serca, znaczy, że nie czułam ruchów, przepraszam. E, poszłam później jeszcze raz do, y, nie do położnej, tylko do mojego lekarza rodzinnego. To było mniej więcej w szesnastym tygodniu. I tam e, celem tej wizyty było, ona właśnie sprawdziła brzuch, powiedziała, że wszystko jest w porządku, no to wygląda, że termin porodu mam tak, jaki mam. Aha, tutaj jeszcze przy okazji chcę Wam powiedzieć, że ja nie lubię bardzo pytań, kiedy mam termin i nie powiem Wam, kiedy mam urodzić, bo wiecie, mówiłam Wam, dziecko się urodzi w sierpniu, pod koniec sierpnia i ja nie chcę, może na początku września, nigdy nie wiadomo, i ja nie chcę mówić konkretnej daty, bo nienawidzę tych pytań, to już, to już, to już, a o, pewnie Cię nie ma, pewnie to już się stało, a może, także to zostaw, zostawię to dla siebie, w, dla nas. E, także nie proście mnie o to, o podanie konkretnej daty, bo nie lubię tego, dlatego Wam o tym nie mówię, dlatego nie nagrywam filmu, wiecie, z tygodniowym update'em, co tam się, co tam się u nas dzieje, bo e, no po prostu nie chcę tego. E, czyli tak, w dwudziestym, e, w, w szesnastym tygodniu miałam wizytę u y, tej lekarki, z której nie byłam zadowolona kompletnie. Powiedziała mi o tym, że czuję się troszeczkę niepewnie z tym wszystkim i że mnie boli i w ogóle, że mam skurcze. Powiedziała mi wszystko, co Wam powiedziałam. I oczekiwałam, wiecie, troszeczkę może więcej sympatii od niej, troszeczkę więcej współczucia, bo chyba oczekiwała tego, że po pytaniu, wiecie, takim infantylnym how are you, powiem jej, że jest fantastic, I'm excellent, you know, wszystko jest, wszystko jest w porządku, super. A kiedy powiedziałam jej, jak się czuję, ona chyba nie chciała tego słyszeć i po prostu zignorowała mnie kompletnie. Do tego stopnia, że byłam troszeczkę w szoku, bo nawet nie dała mi takiej formy dokumentu, który powinnam dostarczyć do pracodawcy, M A T B jeden to się nazywa. I dopiero później, kiedy byłam już w pracy, zorientowałam się, że nie dała mi tego dokumentu i zadzwoniłam jeszcze raz do przychodni i poprosiłam, czy można, mogliby mi go dostarczyć. I później Gaw odebrał ten dokument i ona nawet go nie wypełniła, wyobraźcie sobie, tylko dała mi pusty, bez, bez niczego druczek, który zabrałam ze sobą do położnej, ale już to było w dwudziestym ósmym tygodniu. Ale chcę Wam jeszcze powiedzieć, bo oczywiście w ciągu, w, dru-, w drugim semestrze wydarzyło się jeszcze coś, coś bardzo istotnego, a mianowicie jest to skan w dwudziestym tygodniu, który u nas był akurat w dwudziestym tygodniu. Trwał bardzo długo, ponad godzinę. Zabraliśmy ze sobą Jamesa, co było błędem. Na początku się pocieszył, a później nie. A, jeszcze, przepraszam, nie mogę Wam jeszcze o tym powiedzieć, muszę tak się oprzeć, słuchajcie, tutaj. Um, bo jeszcze nie wspomniałam o tym, że byłam w Polsce. Tak myślę sobie, czy to były święta Wielkanocne? Tak, to było albo zaraz po świętach Wielkanocnych, albo przed. Wybraliśmy się do Polski, ja akurat miałam wolno w pracy, James też, przedszkole było zamknięte, także pomyślałam sobie, a jedziemy. Wtedy też przeżyłam okropne turbulencje. Myślałam, że um-, umieramy, naprawdę już Nigdy w życiu nie, nie bałam się tak bardzo o nas. Wy jeszcze wtedy nie wiedzieliście o tym, że ja jestem w ciąży, <laughs> ja już wiedziałam i panika, wiecie, ogromna. I generalnie nie ma żadnych przeciwwskazań przeciw lataniu. Nie powinno się podobno latać w pierwszym trymestrze, ja leciałam. Nie powinno się latać w trzecim trymestrze, ja też leciałam. Ale to o tym Wam później powiem w trzecim trymestrze, bo dostałam specjalny dokument od położnej, że mogę latać. Także i każda linia lotnicza ma swoje wymagania w stosunku do, takie wiecie, wytyczne w stosunku do kobiet ciężarnych, kiedy jest ta granica, kiedy mogą latać, kiedy nie mogą i czy oczywiście nie ma żadnych przeciwwskazań. Ale to też przy innej okazji. No i w Polsce nie mogłam się powstrzymać i też wybrałam się do swojej koleżanki ginekolożki, o której wcześniej Wam mówiłam, w celu sprawdzenia płci naszego dziecka. <laughs> A to dlatego, że nie mogłam się powstrzymać do tego dwudziestego tygodnia i chciałam się dowiedzieć z tego względu, bo nie wiedziałam, czy mam zabierać rzeczy od y, y, mojej siostry, która rodziła y, w sierpniu zeszłego roku, czy, czy, czy raczej nie, czy mam się koncentrować na, na rzeczach, które może mam już w domu. I, i chociaż nie powiem Wam, tutaj się zawiedziecie też po raz kolejny, nie powiem Wam w tym odcinku, jaką płeć noszę pod sercem. Jeszcze Wam nie powiem, jeszcze, jeszcze myślę. I w każdym razie dowiedzieliśmy się, dowiedzieli, dowiedziałam się, ja też zapytałam mojego męża, czy nie ma nic przeciwko temu, <laughs> żebym się dowiedziała bez niego, dowiedzieliśmy się. No i jak wróciliśmy tutaj, to wszystko się potwierdziło i w dwudziestym tygodniu byliśmy na godzinnym skanie. Tak jak powiedziałam, na początku James był zadowolony, później nie. I ja już też zapomniałam, słuchajcie, bo ta pani sprawdzała wszystko dosłownie, każdą kostkę, czy mózg, czy serce, wszystko jest w porządku. I dosłownie w momencie, kiedy schodziłam z tej kozetki, ona powiedziała mi takim spokojnym głosem, że musi nas umówić na jeszcze jedną wizytę, na jeszcze jedną U S G w trzydziestym szóstym tygodniu. I tak, ale co się stało? Bo przypominam, że w Wielkiej Brytanii zazwyczaj ma się tylko dwa U S G. Jedno jest w dwunastym, między jedenastym a czternastym tygodniem, a drugie właśnie w dwudziestym tygodniu i to wszystko. Powiedziała, że e, mam przodujące łożysko, że, że ułożenie łożyska jest inne, znaczy inne niż w przypadku mojej pierwszej ciąży i niestety może zasłaniać kanał rodny i dziecko nie będzie mogło wejść naturalnie, prawdopodobnie. To, to może mieć kilka skutków. Jednym z nich może być to, że będę musiała rodzić przez cesarskie cięcie, co dla mnie też było szokiem, bo ja jestem osobą, która y, wolałaby rodzić naturalnie, jeżeli miałabym taki wybór. Um, a drugim sposobem może być to, że też może się przedwcześnie urodzić dziecko z tego względu, że może dojść do odklejenia tego łożyska, może dojść do krwawienia, a także jeszcze kilku innych takich rzeczy, o których wcześniej nawet nie miałam zielonego pojęcia. I troszeczkę byłam w szoku, powiem Wam szczerze, bo na początku cieszysz się, że wszystko jest w porządku z dzieckiem, widzisz serce, widzisz główkę, mózg rozwijający się, rączki, nóżki, wszystko jest w porządku, kręgosłup, który tak trochę <laughs> wyglądał jak, to same kostki widać yy, jak szkielet dorsza. <laughs> Tak akurat mi się skojarzyło po czytaniu książki Cat Cookie, ale to Wam powiem, Kaz Cooke. I później ona mówi, że Takie coś się wydarzyło. Ja zaczęłam doczytywać, też to może jest źle, że jeżeli się doczytuję różne informacje w sieci. Staram się myśleć pozytywnie i dlatego mamy tu wizytę w trzydziestym szóstym tygodniu, która ma potwierdzić, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w przypadku um, rosnącego brzucha to łożysko mogło się troszeczkę przesunąć. U nas podobno to była kwestia kilku milimetrów. Mam nadzieję, że, że się da i że nie będzie łożysko na drodze do tego, aby mogła naturalnie urodzić. Wybaczcie, ale po raz kolejny musiałam zmienić pozycję, w jaką siedzę. Um, I już na sam koniec tego filmu chcę Wam powiedzieć o y, bardzo ciekawej lekturze, która szczególnie na ten tydzień e, pomaga mi przetrwać ciężkie chwile i która poprawia mi humor. Bo mam wrażenie, że główna bohaterka opowiadająca o swojej ciąży jest chyba, nie wiem, odzwierciedleniem mojej <laughs> ciąży i ma, przechodzimy razem przez te same perypetie. Jakoś tak, jak się usłyszy o kimś, że przeżywa to samo, to wtedy człowiekowi też jakoś się inaczej lepiej robi na duszy. I mówię tutaj o książce Ciężarówką przez dziewięć miesięcy, przewodnik po ciążach i okolicach. Podobno światowy bestseller napisany przez Kaz Cooke, który czyta się z taką łatwością, z taką przyjemnością i żałuję, że nie miałam tej książki w pierwszej ciąży, bo w pierwszej ciąży książki, które, moje ciążowe książki, które miałam, bardziej skupiły się na tym już okresie poporodowym. I kiedyś Wam pokazałam, znaczy kiedyś, kilka tygodni temu pokazałam Wam tą książkę na moim Instagramie, na Facebooku i tam mi powiedziałyście, że jest jeszcze druga część, w której ona opowiada właśnie o tych tygodniach już po narodzinach i muszę sobie ją zakupić, bo jeżeli wszystko, co tutaj jest napisane, dosłownie mogłabym ja <laughs> powiedzieć, potwierdzić, to, to wydaje mi się, że ta druga część powinna być też tak fantastyczna. I yy, dlaczego mówię Wam o tej książce? Bo wiem, że wiele z Was jest, zostanie mamą albo myślą, planują dziecko i będą mamą po raz pierwszy. I taki poradnik zawiera wiele tak intensywnych, interesujących, ważnych informacji, że dobrze jest coś takiego mieć w jednej kupie. Wszystko jest sprawdzone, potwierdzam. I na przykład tutaj wypisałam sobie, e, możemy znaleźć informacje na temat jedzenia, które jest, które jest szkodliwe, które powinno się stosować, o dietach. Co mi jeszcze się bardzo podoba w tej książce, że ona jest napisana też pod kątem tego, co się dzieje w Polsce. Ja jako osoba, która nigdy nie rodziła w Polsce, która nigdy nie przechodziła ciąży w Polsce, nie znam nawet terminologii, tak powiem Wam szczerze, tej oficjalnej. Nie wiem też, jak to dokładnie wygląda, te wszystkie wizyty u lekarza. Jest ich oczywiście zdecydowanie więcej. Jest więcej też, z tego co wiem, wizyt um, U S G. I ja mogę się z tej książki <laughs> dowiedzieć troszeczkę więcej, jak to wygląda w Polsce, co mnie bardzo cieszy. Tutaj znajdziecie też pełno informacji dotyczących stron internetowych, gdzie możecie zasiąść, zaciągnąć jakieś porady albo yy, odnaleźć ciekawe informacje, które mogą Was po prostu jakieś odpowiedzi na pytania, które Was nurtują. Um, Tak jak powiedziałam, o badaniach, o poronieniach, o tym ewentualnie, gdzie później można zasięgnąć jakieś porady, um, o tym, jak, jakie mogą być zachcianki w czasie ciąży, o tym, co powinno się jeść, czego się nie powinno jeść, o tym, jakie zapachy mogą nam przeszkadzać, o tym, o aromaterapii. Także zasób, cała ta książka jest napisana w bardzo przystępny sposób, tak jak powiedziałam, w tak prostym językiem, że każda z nas, nawet kobieta, która w tym momencie przeżywa baby brain, czyli jej mózg nie pracuje na pełnych obrotach, z przyjemnością powinna odnaleźć, oddać się tej lekturze i po prostu razem z autorką książki przeżywać, przeżywać każdy tydzień po tygodniu. E, oczywiście pocieszając się, że nie tylko ona <laughs> przechodzi przez takie męki, chociaż oczywiście też są pozytywne strony bycia ciąży, niż to nie oszukujmy się, prawda, bo już pewnie jestem pewna, że za kilka miesięcy będę mówiła Wam, że tęsknię do brzucha, po którym się bardzo często em, głaszczę i masuję. Ale generalnie, jeżeli macie możliwość, to, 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 to Wam serdecznie polecam. Dam Wam stronę na dole też, chyba można kupić w Empiku. Em, Bardzo ciekawa lektura, szczególnie dla młodych mam, dla początkujących mam, które dopiero wchodzą w ten okres i na przykład też wiem, że mnie pytacie, co warto kupić dla takiego bobasa na początek. Tutaj wszystko jest w środku super napisane i nie jest ani przesadzone, nie jest ani przesłodzone. Tak jak, tak jak, tak jak ja bym to powiedziała, tak tutaj właśnie jest. Aha, i jeszcze, jeszcze tutaj przy okazji, jak mówię o tych właśnie przygotowaniach, wyprawkach, to e, myślę, co powinniśmy jeszcze dokupić, bo nie oszukujmy się, mam kilka rzeczy, które mi zostały. Nie będziemy kupować wózka, mamy fotelik samochodowy, ja to wszystko zachowałam, chociaż marzę o tym, żeby zmienić w wózku może e, na inny kolor, bo tak jakoś mi się trochę znudziło, chociaż nic z tamtym kolorem starym nie jest złego, ale zastanawiam się nadal, czy to zrobić. Mamy też wiele, wiele takich gadżetów, akcesorii, które nam się przydały e, za małego i na przykład nie będziemy musieli kupować łóżeczka, <laughs> także nasze koszty w tym momencie, te wydatki będą o wiele mniejsze niż to było w przypadku pierwszego dziecka, to już wiem o tym, cieszę się z tego powodu, ale nie oszukujmy się, chcę też dokupić kilka rzeczy, które, których nie miałam wcześniej okazji spróbować. Myślę o zakupie nowego krzesełka do karmienia, myślę o Fresco Bloom, bo podobno tam można położyć bobasa, a już widzę siebie, mam taką wizję, że stoję w kuchni, gotuję obiad i na przykład mówię do swojego maleństwa, ono tutaj obok mnie leży. Myślę też o zakupie bujaczka innego, bo tamten, który miałam przy Jamesie, się zupełnie nie sprawdził. Także e, taki film może o tym, co kupujemy, a co zostawiamy, pojawi się też na, na, na kanale za jakiś czas. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście, słuchajcie, zostawcie je na dole w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Aha, i jeszcze, nie wiem dlaczego nie zrobiłam tego na początku, że niesamowicie Wam dziękuję za wszystkie historie, które dostałam od Was, za wszelkie wiadomości, które dostałam od Was pod pierwszym filmem, pod pierwszym trymestrem. I wiecie co, muszę Wam powiedzieć szczerze, bo jestem z Wami szczera, że na początku ja, ja wiedziałam o tym, że problem, o którym Wam powiedziałam, jest taki dość kontrowersyjny i dużo osób nie chce o tym mówić. I Wy byście sami się zdziwili chyba, ile dostałam prywatnych wiadomości, ile dostałam wiadomości od y, osób, które się przede mną otworzyły, które podzieliły się swoją historią ze mną. Starałam się odpowiedzieć na wszystkie wiadomości, poradzić komuś coś ewentualnie albo kogoś pocieszyć. Dostałam już też kilka wiadomości, które mm, bardzo mnie ucieszyły, w których dziewczyny podzieliły się tym, że zostały, już zostały, znaczy, że są w ciąży po raz kolejny, co mnie niesamowicie cieszy i jestem z Was bardzo dumna, że zdecydowaliście się mi o tym powiedzieć. Na początku też muszę Wam powiedzieć, że czułam się troszeczkę jak ksiądz na spowiedzi i przez kilka dni po tym, kiedy się pojawił ten film i kiedy czytałam te wiadomości, bardzo bolało mnie serce. Z tego powodu, że ja to czuję wszystko, to co Wy wysyłacie mi tą energię i, i, i większość z Was nie ma żadnych złych intencji w stosunku do mnie, do mojej rodziny, wiem o tym. A część z osób też yy, zazdrości nam i ja rozumiem Was jak najbardziej. Ja też zazdrościłam osobom, które mówiły mi o tym, że są w ciąży wtedy, kiedy ja poroniłam, wtedy, kiedy ja byłam pogrążona cały czas w swojej tej żałobie. I rozumiem Was jak najbardziej. Mam nadzieję tylko, że, że ten ból przejdzie i że, że będziecie też się cieszyć macierzyństwem i że ten, wiecie, że Wasze uczucia zmienią się kompletnie, ale to wszystko, to wszystko potrzebuje czasu i ja jestem niezmiernie wdzięczna z tego względu, że, że tak się przede mną otworzyliście i nie żałuję przez chwilę, że powiedziałam Wam o tym, co się nam przydarzyło, bo jestem więcej niż pewna, że pomogło to nie jednej, nie dziesięciu, a z tego, co mi się wydaje, wielu, wielu osobom, co po raz kolejny bardzo mnie cieszy i pamiętajcie, w kupie raźniej trzymamy się razem, trzymajcie się serdecznie i już się nie mogę doczekać, kiedy powiem Wam o kolejnych przygodach z, naszych, z naszej ciąży. Też dajcie mi znać, jakie macie filmy ochotę zobaczyć. E, właśnie myślę o tym, może coś ewentualnie dokupimy i też nie wiem, kiedy ono się pojawi, bo pomimo tego, że mam ogromne chęci i energię chcę mieć do tego, aby takie filmy Wam nagrywać, to często po prostu brakuje mi sił i jestem wykończona. Ale mam nadzieję, że też to zrozumiecie i że jakoś będzie. <laughs> Już się nie mogę doczekać, kiedy będę na macierzyńskim urlopie, a do tego jeszcze kilka tygodni i w tym czasie może będę miała troszeczkę więcej czasu, żeby też trochę ponagrywać dla Was więcej odcinków. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Już nie mówię więcej. Trzymajcie się. Pa, pa.